Państwa, a teraz atrakcja naszego wieczoru. Nasza urodziwa, krajowego wyrobu Mae West.
Wy jesteście mocni, silni, my słaba pleć. Lecz my mamy coś, co byście wy chcieli mieć. Co jest warta wasza siła, wasza pięść i twarda dłoń. My kobiety, choć słabiutkie, mamy na was jedną broń. Sex appeal to nasza broń kobieca, sex appeal to coś, co was podnieca. Wdzięk, styl, szarm, szyk, tem was zdobywamy w mig. O, jeden znak, a już nie wiecie sami, co i jak, wzdychacie godzinami, ech, och, ach, ach, i męczycie się, że strach. Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z was. Najtwardszy głaz, od razu grzeczny jest, serdeczny jest dla każdej z nas. Słaba pleć, a jednak najsilniejsza, słaba pleć, a jednak najmocniejsza wdzięk, szyk, szarm, styl, nasza broń to seks appeal. Ta ma auto, ta brylanty, ta futer puk. I dwa doleczki, ładne oczy, ładne brwi, to ważniejsze niż bogactwa, bo w tym wszystkim właśnie tkwi. Sex appeal, sex appeal, wdzięk, styl, szarm, szyk. O, sex appeal, sex appeal, ech. Ambo, ammo, ammo, sex appeal, sex appeal, wdzięk, styl, szarm, styl, nasza broń to sex appeal.